Dobra, to ja może sobie tutaj zajadę, naprawię auto i może pojedziemy po prostu zobaczyć do tej całej dawnej wypożyczalni Kuby i co się tam działo. Tylko gdzie ja mam to do naprawy aut? O, to będzie to. Dobra, to można już jechać. Nie chcę żadnych wyścigów ani nic. Ostatnio mnie oskamowali na pieniądze. I myk! A jednak nie. Jednak nie rozjechałem tego płotu. To nie ten się rozwalało. To chyba ten się rozwalało. I myk! Auto mi utknęło. Dobra. Jestem wszechmogący! O, dziękuję. To jedziemy na teren tej dawnej wypożyczalni. Czy tam już coś powstało, czy powstaje. Zobaczymy, co się stało z Kubą w ogóle i Phantom Freddy. On nam coś tam oprowadzał po tej pracy, ale placówka, przyszedł jakiś John's Health Inspection i zamknął im tą placówkę. Mam nadzieję, że innych biznesów też nie zamyka, że na przykład jutro jak wstanę dalej będzie można kupić auta, bo raczej to tym długo nie pojeżdżę w takim tempie. Dobra, teraz powoli sobie pojadę, żeby policja nie zatrzymała. W prawo, tutaj była ta wypożyczalnia. Tylko co oni z nią zrobili, bo podobno jakiś gościu ją kupił. O Boże, dobra. <clears throat> Pójdź, pójdź jak w twoją matkę.
O Boże, ktoś robi puk, puk, puk jak w moją matkę.
Proszę. <laughs>
Dzień dobry, nazywam się Michał Blu-ray i generalnie witam w ADHD, system dostawczy ADHD. Czy mogę pomóc? Zapraszam do lobby. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nic, no,
Czy tutaj można zamówić nowy komputer na przykład?
znaczy, że zamówić to musi pan w swoim telefonie albo coś zrobić, bo ja dostarczam. Ja póki co nie mam jeszcze takich funkcji, że możliwości zamówienia.
Aha, to wie pan co?
Ale szukamy pracowników, szukamy dostarczycieli. Jak chce pan, to mogę, jak szuka pan pracy.
A. No to będę mógł, ale proszę pana, proszę to na drugie piętro po prawo dostarczyć i jeszcze to odpalić.
Tak. Rozumiem. Mhm. Dobra, już zrozumiałem. Pierwszy klient, to muszę. Dobrze, dobrze, ale <laughs> też pan czy nie, czy pan
<laughs> Nie, co za...
Dobra, dobra, to idę szybko, szybko, szybko do auta. Jest dostawczak, mój dostawczak.
Dobra, ja może lepiej sobie
Bardzo ważna przesyłka do jakiegoś, do drugie piętro drzwi po prawej.
ja sobie pojadę pojadę, pojadę szybko.
Ale może chwila, pan poczeka, bo ja nie umiem. Chwila, pan poczeka, gdzie jest.
Mam nadzieję, że zapamiętał, że ma być odpalone. Co tu robi auto? Czemu ten gościu przemalował to auto? Boże. No, znowu tu zaparkowali tym autem brzydkim. Wywaliłem. Dobra. To teraz idziemy. Winda. On się nie kapnie. Po tylu latach, żeby on się kapnął, że to ja mu rozwalam auta, no to mało prawdopodobne. Drugie piętro, idę sobie do mojego domu. I <laughs> czemu ja słyszałem jakiś dźwięk? O, to chyba przesyłka do tego sąsiada.
Otwórz to, otwórz to.
<clears throat>
Nie mogę tego powiedzieć.
Dobra, mam nadzieję, że nie pomyli domów i to do sąsiada pójdzie. Dobra, a ja w międzyczasie się załatwię. <laughs> Nie umiem na kiblu usiąść. Dobra, to tak sobie siądę. O Boże. Ale było smutno.
Puk, puk. To tam. Przesyłka do pana po prawo na drugim piętrze. O, przesyłka, co to jest? Od pana sąsiada. Dziękuję, co to?
<laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry, bo sąsiad przysłał panu przesyłkę.
O, a jaką? Czy to zestaw małego ogrodnika?
Nie wiem. Nie, a co, nie, a nie. Muszę pana rozczarować, ale to nie jest zestaw mojego ogrodnika.
A co to jest?
To jest... Przesyła panu pizzę.
O!
Salami i pepperoni. To powiedział, że też mogę zjeść, dlatego sobie usiądę.
Co to za strzykawka, proszę pana?
To jest, nie wiem, powiedział, że to liście konopi, ale mi się wydaje, że to jest adrenalina. Nie wiem, ja bym to miał.
<laughs> Proszę pana, bo ja... Może mi pan wytłumaczyć, jak się siada na krześle, bo jestem lekko ułomny. <laughs>
<laughs> Proszę pana, bo tak się nie krześle, na krześle się nie siedzi. Się. Dobra, ja usiądę na ziemi po prostu. Pana.
Proszę pana, jak to się na krześle nie siedziałam na mojej sofie? Powinno się pod Alt E chyba siadać.
Tak?
O! Już rozumiem, jak to się robi. To trzeba przytrzymać Alt E i wybrać kierunek, w którym chce się usiąść.
No, dobrze. Dobrze, proszę pana, a jeszcze jedno, bo nie powiedziałem panu, ale 5 zł za przesyłkę się należy.
Ale to miała być płatność przy odbiorze.
Znaczy, ja przyjmuję różnie. Ja przyjmuję franki, dukaty.
Proszę pana, miała być płatność przy odbiorze.
No.
Czyli tamten pan miał płacić.
Ale, znaczy właśnie, bo płatność przy odbiorze. Bo panu pizzę dostarczyłem.
<laughs>
To 5 zł się należy. Pana.
Poczeka pan, znajdę.
5 donatów, franków albo nawet złotych talarków, srebrnaków.
Proszę pana, bo ja pieniędzy nie mam, bo ktoś wydał 10 tysięcy z mojej karty.
Nie ma, no to proszę pana, no to w takim razie, no to dobra, ta pizza w sumie jest warta 10 zł, to sobie ją wezmę i sobie
A wie pan, gdzie mogę pracę znaleźć jakąś?
Panu proponowałem chyba pracę przed chwilą, chyba że to inny podobny pan do pana.
Co? Nie wiem, to chyba jakiś inny podobny do mnie.
No a w ogóle jak pan szuka pracy, mogę panu załatwić jako kurier. Pan dostarcza paczki i ewentualnie kurwy jak się znajdą.
No. To drugie mi się nie podoba, ale paczki mogę dostarczyć.
Bo nie ma.
A to pan będzie się kurwić.
Znaczy to drugie to jak pan. Znaczy nie, bo to jak generalnie jak przy drodze gdzieś stoi i macha do pana swoimi cycami, no to oznaka, że ona chce wsiąść i ona chce zostać gdzieś podwieziona.
<laughs>
Więc no.
A, dobrze, to...
Więc to może pan ją przejechać, <laughs> albo może obok niej pan przejechać.
<laughs> Rozumiem, dobra. Dobra.
Dobra, to tyle z mojej strony. Jak chcesz robotę, to jutro pogadamy. Nara.
Moje okno! Boże, moje auto!
Nie, nie bój się, jutro zapłacę. No co jest złe.
Dopiero co je kupiłem! Boże, gdzie można <laughs> Boże, gdzie można auta naprawić?
Nie wjadę tu do garażu.
Pewnie w tym całym... Tego, nie wiem, jakiegoś doktorka, który powinien być... U tego aptekarza będzie się dało to raczej kupić. O. Znaczy naprawić auto. Bo jakiś debil wywalił mnie w powietrze. Dobrze, że nikt jeszcze nie odkrył mojej starej, dawnej bazy, mojego domu. Dobra. To zobaczmy, czy pisze data otwarcia.
Kurwa, auto mi się pali, ała.
O. Otwarte.
Proszę pana, sąsiad.
Dzień dobry.
Gdzie jest sąsiad?
Halo? Nie ma go w tym lokalu, a dalej drzwi otwarte. To ja może ten. To ja może...
Halo, panie kurwier, bo... Gdzie jest kurwier?
Boże, ja przyjechałem do Dundersztyca, bo chciałem auto naprawić, a tego aptekarza nie ma. Zacząłem się podobno Dundersztyc. Wyczytałem to z drzwi lokalu, ale... Nie wiem, czy ten... Ja go będę nazywał aptekarzem. Nie ma go. To ja sobie jadę.
No, zawrota. Jedziemy. W ogóle słyszałem jakieś dziwne głosy w mojej głowie.
Dżun, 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 dżun.
Halo?
Wnusiu, cześć wnusiu, pozdrowienia ci wysyłam z Wietnamu, co tam wnusiu?
Co u ciebie, dziadek?
A nic, kurwa, napierdalam do jakichś krzaków, nie wiem, po chińsku do mnie mówią, nie umiem język. Jakieś afrykańskie języki.
<laughs>
Co tam porabiasz, wnusiu?
No nic, no.
Wnusiu, wnusiu, kiedy przyjedziesz do mnie tutaj do Wietnamu, wnusiu? Kiedy przyjedziesz do Wietnamu?
Nie przyjadę. Nie mam czasu.
Dlaczego, wnusiu?
Policja mnie ściga w Wietnamie.
Wnusiu, babka umiera, przyjeżdżaj natychmiast, babka umiera, dobra, żartowałem.
Przecież wiesz, że mnie policja ściga w Wietnamie. Nie mogę.
No dobra, wiem, że obrabowaliśmy stację benzynową, wyruchaliśmy, znaczy ty jebałeś jakieś, no nieważne, na polu.
Za zbrodnie wojenne.
Nie będę kontynuował, bo to tak nieładnie, bo ludzie słuchają, znaczy to u mnie słuchają, to nie będę mówił takie.
W ogóle wiesz, gdzie w okolicy tego hotelu można znaleźć naprawę aut?
Ha? Ha? Jaką naprawę?
Auta!
Marek, co on tam pierdoli? Jaka Marta? Ale jak on chce naprawić Martę?
Auta!
Auta? Marka auta? A co on chce od marka auta? No, no, co ci się wydarzyło?
<laughs> Naprawę auta!
<laughs> Wnusiu.
Boże, tego gościa słychać jakieś śmiechy, nie wiem jakim cudem.
A gdzie ty, wnusiu, gdzie ty mieszkasz? Wnusiu.
W hotelu.
Na którym? Bo pierdoli, jak ty jesteś w hotelu, wnusiu.
Na drugim.
A, że na drugim klocku tej ulicy, tam na...
Nie, nie, na drugim klocku to mieszka Bogdan.
Nie? A dobra, pomyślałem, o Boże, ty i Bogdan, tacy dobrzy przyjaciele, co się z wami stało, wnusiu? Czemu do niego już nie chodzisz?
<clears throat> A ty w ogóle wiesz, jak ja mam na imię?
A no tak, Karol.
Brałeś dzisiaj tabletki na demencję?
<laughs> Nie. Wnusiu, odpowiedziałem.
Wiesz może gdzie przy ulicy, bo ja mieszkam na 10 przez 3 czwarte 5 Wodnej, to możesz mi powiedzieć, gdzie w okolicy może być jakaś naprawa samochodu?
O, dobra. O, ewentualnie możesz do starego sklepu tego Gienia zajechać, ale nie wiem, czy on jeszcze żyje, a co do tego jeszcze tam sprzedaje.
Gdzie Gieniu mieszka?
A chuj go wie.
Gdzieś na pewno.
Dobra, poczekaj, zapytam się.
Nie wiem, ewentualnie jakiś taki ziutek pedalsko-niebiesko, niebieskim wdzianku, kurwa, on tam ma jakiś biznes. On ma tam biznes, załatwię ci wszystko, ogarnę wszystko.
Dobra, dzięki dziadek, ja raczej u niego nie będę. O, poczekaj dziadek, bo mam auto do wywalenia czyjeś. Nigdy się nie kapnął, że ja mu wywalam auto, więc ten, dobra dziadek.
No, no ewentualnie, znaczy nie wiem, gdzie ten typ tam mieszka, ten taki w tym niebiesko-pedalskim, ale wnusiu, on ma ten biznes, jeszcze
Nie wiem, dobra, ja się zapytam może kuriera tego, co tam jest. On może będzie wiedział.
Kurier? Kto to jest kurier?
No, nowy, bo
Wnusiu, znowu masz schizofrenię. Brałeś ty dzisiaj swoje tabletki? Wnusiu.
ja nie mam schizofrenii, to ty masz schizofrenię i demencję.
Wnusiu. A nie, dobra, bo mi się przypomniało, ten jeden kolega wspomniał schizofrenię, a drugi głos w głowie.
To ja mam głosy w głowie jakieś dziwne. Nie wiem, idę do tego kuriera, dziadek, muszę się rozłączyć.
No dobra, nara. Kurwa, przestań mówić po fińsku.
<laughs> Boże, puk, puk, panie kurier.
Chwila, da, proszę mi się, proszę, chcę się przebrać. Pan poczeka. Okej. No kurwa, ściągaj te gacie.
<laughs> O co chodzi? Proszę pana, gdzie pan jest?
Chwila, zaraz wyjdę. Proszę nie patrzeć, ja się przebieram.
Dobra, uczyłem się w jego, nie wiem, jakimś wychodku, czy nie wiem co tutaj, ale wali tu ogólnie kupą. A pamiętam, bo Ziutek tu miał kibel.
Jestem. Proszę pana, proszę usiąść.
Dzień dobry.
Chwila.
Poczeka pan.
A pan nie siedzi po turecku. Pan pierwszy klient, to ja pana muszę obsłużyć jak pierwszy klient. Dobrze.
Nie, ja mam, proszę pana, ja mam pytanie.
Dobrze, muszę go zabawić, inaczej tu nie zostanie. Kurwa, nie mam pomysłu. Dzień dobry, po co pan tu przyszedł?
<laughs>
A, rozmowa po pracę. Rozumiem.
Nie, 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 nie o to.
Nie.
O to jutro, o to jutro.
A, no, no.
Proszę pana, wie pan, zna pan adres, gdzie naprawiają auta?
To tego, co ma ten hangar teraz cały. Kiedyś taki, ja nie pamiętam, jak się nazywa, ale on miał tam kiedyś koło tego całego sklepu całodobowego, wszystko tam mamy, a jednocześnie niczego nie mamy.
A.
Tam w tym takim wypizdówku koło stacji kolejowej tam kiedyś było, ale już nie ma.
Mhm.
Ewentualnie może pan się przejść, bo ten pan, któremu musiałem tą beczkę dostarczyć, on posiada sklep, dostarczamy wszystko, jednocześnie zabieramy wszystko i tam też może panu auta naprawić.
<laughs>
I to chyba nawet słyszałem, że za darmo takie usługi robi, to nie wiem.
Dobra, to pan wie co? Gdzie jest moje auto?
Co? To nie wiem, co pan z tym autem chwila.
<laughs> Proszę pana, czy ja zostawiłem auto, czy ono...
Tak, zostawił pan auto pod hotelem, pan jest downem.
Kurde, ja mam schizofrenię. Dobra, pewnie ten bunt...
Dziadek miał rację.
Ten... Znowu głosy w głowie, no...
Kurwa.
Ja pitole. No, kolejne głosy w głowie. Dobra. Jedziemy. Nie no, nie mam schizofrenii. Po prostu zapomniałem, że ja auto zostawiłem. Dobra, pojadę do tego Dundersztyca, może on będzie mógł naprawić. Na pewno nie będę jechał do tego gościa, któremu beczkę podrzuciłem. W ogóle jakim cudem on jeszcze żyje? On miał już dawno nie żyć. Dobra, jedziemy do Dundersztyca. On powinien. No nie, no zamknięte. Kurde. Mi się wydawało, czy tam się otworzyło? O, dzień dobry!
Dzień dobry, czego panu tu potrzeba w moim pięknym systemie biznesowo? No.
Może wie pan, gdzie można auto naprawić?
No u mnie oczywiście, że u mnie, człowieku, możesz to naprawić.
No.
Przyjeżdżasz i mi mówisz. A i jako, że już dałeś mi wspaniałą, że dzięki panu dostałem donację 10 tysięcy, pan dostaje to za darmo, tą naprawę.
O, dziękuję.
Nie wiem, co pan zrobił, ale dostaje pan dożywotni żywot na darmowego naprawy.
Ja sam nie wiem, w ogóle wie pan, widział pan dziś moją kartę, bo zgubiłem i bank mi przysłał wiadomość, że 10 tysięcy z konta mi zabrali.
No. A jak wyglądała ta karta? Ja mówię,
Poczeka pan.
bo ja mam tu swoją kartę kredytową, znalazłem ją gdzieś na podłodze w sklepie. Chyba tu ją zostawiłem, ale no generalnie no to mogę wam zagwarantować, jak ją znajdę.
Poczeka pan. Tak wyglądała moja karta.
Tak wyglądała karta kredytowa. No. Co? E?
No, tak wyglądała. To jest...
A właśnie, bo zapomniałem się zapytać, a przemalować panu samochód, bo to też wchodzi w ten.
Dobra, niech pozałuje. Proszę przemalować te auto na różowo. Moja strata niech będzie. Przecież różowy to jest najbardziej nie do zobaczenia kolor na świecie.
Ze wszystkich możliwych kolorów, jakich mogłeś wybrać samochód, żeby pomalować, wybrałeś różowy. Ja myślałem, że sobie wybierzesz jakiś żółty, niebieski,
No bo nienawidzę różowego. Dlatego wziąłem...
nie wiem, zielony, ciemnozielony, a tu różowy.
Proszę pana, ja nienawidzę różowego, dlatego wziąłem kolor różowy.
No dobra, a jest.
<laughs> Proszę pana.
To jednak chyba nie.
Pan się nauczy może kolorować to auto, bo pan mnie nie koloruje, pan szyby koloruje.
Ale właśnie no nie mogę innych części, to panu nie pomaluję.
A, to jednak do widzenia.
No to elo. Kurwa, zamknij się.
<laughs> O Boże, dobra. O. Dziwna w ogóle, 10 tysięcy z konta mi zniknęło. Jestem na minusie 1000 zł. Dobrze, że mnie jeszcze komornik nie ściga. Będę musiał tą pracę załatwić. Ech, to teraz do tego całego kuriera o tą pracę może, tylko... Nie wiem, no już się powoli ściemnia, więc za niedługo ten.
Ej!
Dzień dobry!
Pana, auto mi wezwało, proszę.
<laughs> A, to ja nie wiem czemu. Dobra, jedziemy do tego całego kuriera o tą pracę. I raczej już będę szedł spać. Mam nadzieję, że zdążę zapłacić rachunki, zanim komornik do mnie przyjdzie. Bo jestem na minusie z pieniędzmi. To było tu się jechało, po czym tu. Ktoś tam w ogóle w kamień nawalał. Bip, bip, motherfucker.
Zamknięte! Proszę wrócić jutro.
Ja przyszedłem o pracę.
Zamknięte! Zamknięte!
Ale mnie nie obchodzi, ja o pracę.
Ale zamknięte. Proszę pana, bo panu auto ukradli.
Ja o pracę.
Zamknięte, proszę wrócić.
Kurwa mać. Kolejne auto w tym tygodniu. Muszę iść do deszczycy, ale to chyba jutro. Moje auto! Dobra, chyba udało się je uratować. Dobra. Teraz je powoli upuścić. Niech ono... Teraz je przewrócić do góry nogami. Kurde, żeby mnie komornik nie zaczął. Co pan mi zdjęcia robi? Proszę pana.
Boże, dobra, nie mam siły go szukać. Będzie jeszcze chciał się w kotka i myszkę bawić. Komornik nie przyjedzie po mnie raczej. Nie, to znowu.
Kurwa, muszę teraz tak zaparkować, żeby tego nie znaleźli. I!
<laughs> Dzień dobry.
Kurwa. I! Proszę pana, bo samochód zgubiłem.
Wie pan, jak się światła wyłącza? Bo nie mogę światła wyłączyć.
F musi pan przytrzymać.
A, przytrzymać.
Generalnie. Generalnie, no. Auto znalazłem.
<laughs> Jakie auto?
Muszę zaparkować.
A pan tą antenę w końcu zamontował?
No, zdalnie sterowaną.
<clears throat> A.
Dobra, zaparkowałem.
Gdzie pana auto?
W dupie.
<laughs>
Generalnie.
To pan pokaże. Proszę pana, czemu mi pan auto zmienił kolor i ten... I czemu akurat na czarne się chciało? Nie wiem, dobra. Pora na akcję pozbycia się dowodów. No nie, kolejne auto. Dobra, jutro już pójdę i kupię.
No nie, co za debil, kurwa, zjechać ze samochód.
<clears throat> Czekaj, ja przecież pieniędzy nie mam na nowe auto, przecież ja jestem na minusie. Boże, komornik mnie będzie ścigał, ja muszę tą pracę jak najszybciej załatwić, ale... To nie wiem, ja piętro minąłem, ja chciałem na drugie. <clears throat>
No. Nie, Gieniu, nie.
Boże.
Nie, zabij się, Gieniu, nie możesz tak mówić, przestań.
To jest drugie?
Gieniu, ja teraz...
Co pan mi robi w moim domu?
Cicho, kurwa, przez telefon z Gieniem gadam. No Gieniu, wypełniam formularze w Google. Nie mogę, nie mogę. Jakieś formularze wypełniam, Gieniu. Gieniu, jestem za oknem.
<laughs>
Gieniu, idę spać, dzisiaj był ciężki dzień, ale mam krzesło za darmo.
Dobra, kurczę, jeszcze mi krzesło zabrał. <clears throat> Dobra.
Przepraszam, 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 ja przechodzę, aby... Przepraszam, dzień dobry,
<laughs> Proszę pana, proszę mi oddać moje krzesło. Nie dość, że pan mi komputer zabrał, to jeszcze krzesło.
Ale oddałem wypełnianie na nim formularze w Google.
O.
Co to panu chodzi?
Dobra. Do widzenia. Zamykam te drzwi na klucz.
Dobra, idź pan spać, idź pan już spać, bo kurwa się trudno robi.
<laughs>
Idź pan spać.
Proszę wynosić mi się z mieszkania. Chciałem iść spać, to pan mi będzie nachodził jeszcze, gdzie pan jest.
Dobranoc.
Mój dom!
Moja żona.
<laughs> Komornik chyba przyszedł. Dobra, chwila.
Co? Komornik, proszę pana, musimy...
<laughs>
Ale fajny gra, ale śmieszny granat, proszę.
Ała!